Proszę Państwa, w tej chwili mamy przygotowany, przygotowaną grupę ustaw gospodarczych, ekonomicznych, które składamy. Są to ustawy podatkowe, związane oczywiście z tym, o czym mówiliśmy też w kampanii wyborczej. Te ustawy są gotowe, przygotowane przez ekspertów. Przypomnę Państwu, że to są trzy ustawy. Pierwsza ustawa, jedna ustawa i to jest również pewna nowość, zastępująca dwie dotychczasowe, podatek dochodowy od osób fizycznych i od osób prawnych. Druga to jest podatek, zmiana ustawy, ustawa o podatku od towarów i usług i wreszcie przepisy, trzecia ustawa, przepisy wprowadzające te dwie poprzednie. Cel, który przyświęcał stworzeniu tych ustaw i to, co jest w nich najistotniejsze, jest taki, ażeby po pierwsze unormować stan prawny dotyczący prawa podatkowego w Polsce, żeby stworzyć prawo bardziej przejrzyste, bardziej przyjazne dla podatników, ale też takie, które pozwoli pracodawcom inwestować w środki trwałe, czyli mówiąc wprost, tworzyć nowe miejsca pracy, tworząc, tworzyć właśnie inwestycje poprzez odpisy. I druga kwestia, niezmiernie też istotna, to jest kwestia poprawienia wpływów podatkowych do budżetu, nie poprzez podnoszenie podatków, tak jak proponuje to Platforma i tak jak czyniono to w poprzedniej kadencji, ale poprzez właśnie poprawienie i ulepszenie tego prawa podatkowego, które już w tej chwili funkcjonuje. Podatek od towarów i usług, również zakładamy ten cel, dodatkowe wpływy do budżetu poprzez naprawienie, poprawienie systemu obecnego, no i oczywiście również bardzo istotna zmiana, zmiana taka, która niweluje obecny przepis znajdujący się w obecnej ustawie o towarów, o podatku od towarów i usług, mówiąca o tym, że w następnych latach mogą być podnoszone stawki podatku bez zgody parlamentu. Kolejna ustawa, która jest przygotowana i którą składamy, to jest podatek bankowy. Oczywiście w tej chwili w sytuacji kryzysowej trzeba poszukiwać środków budżetowych, nie można tego czynić tak, jak proponuje to koalicja rządowa, poprzez podnoszenie cen, poprzez podnoszenie kosztów życia przeciętnych obywateli, polskich rodzin. My proponujemy inne rozwiązanie poprzez opodatkowanie, ale w takim stopniu, który nie byłby uciążliwy dla instytucji finansowych i który również nie przełoży się na koszty dla klientów banków, Proponujemy wprowadzenie podatku bankowego. I trzecia ustawa, którą składamy w tej chwili, to jest zmiana ustawy o systemie emerytalnym. Jak Państwo doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, największe problemy budżetowe w tej chwili naszego kraju wynikają właśnie z tego, jak funkcjonuje system emerytalny w Polsce, ale to, co najistotniejsze, to jest przede wszystkim zagwarantowanie stabilności tego systemu i zagwarantowanie emerytur dla y, tych wszystkich, którzy już w tej chwili y, zakończyli swoją aktywność zawodową, ale również i tych, którzy wchodzą na rynek pracy. My, tak w skrócie przypominam, proponujemy możliwość wyboru pomiędzy Z U S-em i O F E, możliwość wyboru pomiędzy składką, która miała być odprowadzana do O F E i również możliwość zmiany tej decyzji. To są te ustawy, które są gotowe, będą w tej chwili złożone w lasce marszałkowskiej, natomiast przygotowujemy kolejne. Te, będą one przygotowane przez zespół gospodarczy, który rozpoczyna swoją działalność w naszym klubie, złożony w głównej mierze przez naszych ekspertów, którzy są w tej chwili naszymi kolegami posłami. A w tych ustawach, które już też mamy i składamy, chcę jeszcze przypomnieć też o ustawie gotowej, też będzie składana w tej chwili, dotyczącej regulowania sprawy wydobycia gazu.